Bycie Bogiem swojego świata nie oznacza ucieczki od człowieczeństwa. To raczej jego pełna akceptacja. To świadomość, że nawet twoje błędy są święte, bo prowadzą cię do zrozumienia. Nie musisz nic robić, żeby stać się Bogiem. Wystarczy, że przypomnisz sobie, kim jesteś. Że wszystko, czego szukasz, już w tobie jest. Że nie ma granicy między tobą a wszechświatem. Jest tylko iluzja separacji. Zacznij więc codziennie rano pytać siebie, jakiej jakości energię chcę dzisiaj wnieść w świat? Nie co dostanę, ale co stworzę. Nie czego się boję, ale czemu chcę zaufać. Bo Bóg nie pyta, czy mogę. Bóg mówi, niech się stanie. Może to właśnie teraz wszechświat czeka, aż zadasz sobie to jedno pytanie. Gdybym był albo była Bogiem swojego świata, jak wyglądałoby moje jutro?